Dobry wieczór. Spotykamy się na kolejnej medytacji. Dzisiaj będzie medytacja na kształt chmur. Medytacja ta na kształt chmur polega na wykorzystaniu wyobraźni lub rzeczywistej obserwacji chmur, aby wprowadzić umysł w stan spokoju, uwolnić napięcia i zwiększyć kreatywność. Kształty chmur, ich przemijanie i różnorodność symbolizują ulotność myśli, emocji oraz rzeczywistości. Jakie są korzyści z tej medytacji? Chmury symbolizują myśli, które pojawiają się i znikają, co uczy nas dystansu do problemów. Obserwacja i wizualizacja chmur pomaga uspokoić umysł. Kształty chmur inspirują wyobraźnię i pomagają otworzyć się na nowe perspektywy. Uczy zauważania tego, co jest chwilowe i przemijające w naszej codzienności. Tę medytację najlepiej wykonywać na świeżym powietrzu, w miejscu, gdzie widoczne są chmury, na przykład w parku, ogrodzie czy na balkonie. Jeśli nie możesz być na zewnątrz, znajdź spokojne miejsce w domu i wyobraź sobie niebo pełne chmur. Wybierz sobie matę, koc lub krzesło, aby wygodnie usiąść. Opcjonalnie możesz zapisać intencję, na przykład chcę uwolnić się od napięć lub chcę zwiększyć swoją kreatywność. Zaczynamy. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji z widokiem na niebo lub wyobraź sobie niebo z chmurami. Zamknij oczy i wykonaj kilka głębokich oddechów. Wdech przez nos, wydech przez usta. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane.
Teraz otwórz oczy i zacznij obserwować chmury na niebie. Jeśli wykonujesz wizualizację, wyobraź sobie spokojne, błękitne niebo z różnymi kształtami chmur. Skup się na ich kształcie, rozmiarze, ruchu i kolorze. Czy przypominają ci konkretne obrazy, na przykład zwierzęta, przedmioty? Czy są lekkie i puszyste, czy ciężkie i burzowe? Wyobraź sobie, że każda chmura symbolizuje twoją myśl, uczucie lub problem. Wraz z ruchem chmury pozwól, aby te emocje lub myśli odpływały razem z nią. Powiedz sobie, pozwalam tej myśli odejść lub uwalniam tę emocję. Zauważ, jak chmury zmieniają się i znikają, podobnie jak twoje uczucia i trudności. Zacznij wyobrażać sobie, że chmury formują się w kształty związane z czymś, co cię cieszy lub inspiruje. Może to być ulubione zwierzę, miejsce, przedmiot. Zatrzymaj wzrok na jednej chmurze i wymyśl jej historię. Skąd pochodzi, dokąd zmierza? Pozwól swojej wyobraźni swobodnie płynąć, bez oceniania. Teraz zamknij oczy, zrób kilka głębokich oddechów i poczuj spokój, który pojawił się w twoim ciele i umyśle.
Podziękuj sobie za tę chwilę relaksu i refleksji. Powoli otwórz oczy i zauważ, jak twoje ciało i umysł się odprężyły. Teraz po medytacji zapisz w dzienniku, jakie kształty widziałeś i jakie emocje ci towarzyszyły. Nawet krótkie spojrzenie na chmury w ciągu dnia może przypomnieć ci o ulotności problemów i trudności. Jeśli masz więcej czasu, połącz obserwację chmur z odgłosami natury, jak śpiew ptaków czy szum wiatru. Obserwacja przemijania chmur uczy dystansu do trudnych emocji. Regularne tworzenie historii czy kształtów rozwija kreatywność. Uczy patrzenia na swoje życie z perspektywy przemijających chmur. Wszystko jest chwilowe i zmienne. Bardzo dziękuję, że byliście razem ze mną na tej medytacji. Jeśli się podobało, proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V. Czekam oczywiście na kolejne propozycje medytacji, które chętnie zrealizuję. Życzę udanego wieczoru, spokojnych snów. Widzimy się jutro o godzinie dwudziestej. Do usłyszenia, mówiła Ewelina Ebenberger.